trzydziestego grudnia, na pewno trzydziestego grudnia. Pogoda bez zmian, tak mówicie, że narzekam, narzekam, nic więcej. Mówiłem wam już dużo wcześniej, o, dawno w tym garażu się nie było, że to nie otworzę kłódki, że w, tym, w tą zimę nie mogłem nigdzie jechać. Tutaj miałem parę rzeczy do zrobienia, ale już tutaj zaplanowaliśmy sobie wyjazd na przyszły rok, prawdopodobnie w góry. Na pewno nie będę siedział w Myśliborzu przez taki okres czasu, bo jak mnie tu dawno nie było. A mam takie małe, kurde, zmartwienie, bo kurczę, ja oddałem samochód na wymianę oleju do takiego warsztatu, gdzie zawsze to robiłem. Yy. I się okazało dzisiaj, że wczoraj raczej wieczorem, że nie mogę auto odpalić bejki moje, bo akumulator rozładowany. Ale co mnie dziwi, to jestem zaskoczony, to to, że po przyjeździe z Holandii samochód stał tydzień czasu na parkingu, na dworze i w piątek ten co był, odpaliłem go bez kłopotu, nie było żadnego zawieszenia, normalnie na pstryczka, jak to się mówi. Pojechałem, zostawiłem auto i ten, i wczoraj niedziela, ja auta nie mogę odpalić, kurde, normalnie akumulator wyczerpany, nawet światełko jak miałem tutaj zapalone, to jest akurat inny samochód, zaraz powiem o nim. Jak miałem światełko tutaj zapalone, to lekko mrugało gdzieś, widać, że ten akumulator już nie trzyma, ale najlepsze jest to, bo ten akumulator ma, był kupiony nówka, nówka funkiel w kwietniu albo marcu tego roku, jeszcze tego roku. Mi się wydaje, że w tym warsztacie dziś, bo ale to było w ten sposób, że go zostawiłem. No i się umówiłem, że odbiorę go na drugi dzień rano. No i ten. Też go odpalałem i tak miałem wrażenie, że coś nie tak jest. Ale to mówię, może ten. Tylko takie moje wrażenie. Mi się wydaje, że jak on stał na parkingu tym ich, ichniejszych, ichniejszym, to albo zostawili lampkę włączoną, albo nie wiem, bo niemożliwe, żeby mi się akumulator tak raptem wyczer-, wyczerpał. No zobaczymy, teraz podłączę go pod prostownik, nawet nie będę go na pył palił, tylko trzeba dać mu takiej mocy troszkę innej i zobaczymy, co się będzie działo. A to jest samochód jeszcze mojego taty, świętej pamięci. Niestety niesprawny. To jest Daihatsu Charade jeden trzy. Nie pamiętam rocznik. W automacie.
Fajnie się jeździło nim. Moja córka go zajeździła, starsza, bo sobie, wiecie, mój tato zmarł. Samochód w garażu stał, ona zrobiła prawo jazdy, no i sobie jeździła, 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 nie sprawdzała płynów, nie sprawdzała nic. Okazało się, że zatarła silnik. Albo uszczelka pod głowicą. Jedno z dwojga, bo do warsztatu już sam, sam ten samochód nie szedł, no musi iść na kasację, ale znowu moja mama tak się nie kwapi tego, jego usuwać. Fajnie się nim jeździło, powiem wam. To był pierwszy samochód, pierwszy samochód, który taki zagraniczny, który kupił mój tato, bo poprzednio jeździł tylko maluchami. W końcu tego utrafił, kupił go od jakiegoś gościa tutaj właśnie z Myśliborza. To y, pamiętam dwie rzeczy, jak pierwszą przejażdżkę zrobiłem, rozbujałem się nim. Ja do hamowania, a tutaj kurde trzeba było na pedał hamulca praktycznie stanąć, nie? Żeby zaczął samochód reagować. Później się okazało, że jakieś dwa przewody były źle podłączone. Odwrotnie. I serwo nie działało. A druga rzecz, silnik zaczął się pocić delikatnie tam przy uszczelce u góry. No to sprawdziliśmy olej, mój kurde, nie ma na mierniku w ogóle, znaczy pokazuje cały, cały miernik zaklapany, nie? I na zimnym, na zimnym silniku sprawdziliśmy też. I też się okazało, że facet lał olej w silniku po korek, nie? Taki specjalista był. No, trzeba go zezłomować. Także mam tutaj, kurde, zagwozdkę. Tak, nie lubię z tym samochodem takich przeżywek robić. Dzisiaj, kurde, się obudziłem o trzeciej, no ja pierdzielę, no. Był sprawny, a jest niesprawny po, wyjściu, po wydostaniu samochodu od mechanika. No, zobaczcie, co się dzieje. Tu niby światło jest. No. Do widzenia. Super, co?